E, żeby było gładkie i żeby te odczucia smakowe były jak najlepsze. E, tak wygląda dla przykładu foremka, którą przed przygotowaniem praliny musimy wypolerować, ponieważ czekolada, jeśli nalejemy ją do takiej niewypolerowanej foremki, ona będzie miała nasze odciski palców. Czyli zaczynamy od wypolerowania foremki. Następnie nadajemy kolor tej foremce. Tutaj z tyłu mamy lakiernię, trochę przypominającą lakiernię samochodową. Do tak przygotowanej formy z, z barwnikiem, to jest barwnik na bazie masła kakaowego. Tutaj wypełniamy czekoladą z temperówki. Mamy tutaj akurat y, trzy temperówki z różnymi czekoladami. I tak jak mówiłam, powstaje nam korpus. No i następnie przygotowujemy ganasz. Ganaże przygotowujemy na bazie e, właśnie czekolady, śmietanki e, i tu mamy właśnie już zamknięte praliny. Po wypełnieniu ganażem jeszcze raz trzeba położyć warstwę czekolady. I teraz się okaże, czy jeszcze coś pamiętam.
No zobaczymy, czy dobrze zrobione, no.
I takie pralinki można, można degustować.